Na, ja należałem do komisji przygotowującej przyjazd papieża, byłem właśnie w komisji liturgicznej jako benedyktyn i zdecydowanie, ponieważ nie bałem się pomagać dzieciom, młodzieży i starszym w przeżywaniu mszy świętych przy rozmaitych okazjach, właśnie czy właśnie na, na Skałce, czy, czy w Częstochowie, czy w Ludźmierzu, czy gdzie indziej przy okazji poświęcenia, konsekracji kościoła, ołtarza, tam tabernakulum. Zawsze ksiądz biskup prosił mnie, żebym pomagał ludziom się modlić. Jeszcze wtedy, kiedy nie było tekstu po polsku, tłumaczył teksty po polsku, wyjaśniał sens, prawda? To po prostu komentator liturgiczny. Powiedzieli, no to oczywiście powiedzieliśmy tam jeszcze z kimś, że ojciec Leon poprowadzi, prawda, pewne spotkania, przywitanie Ojca Świętego. Potem miałem prowadzić Skałkę, Nowy Targ i, i końcową mszę na Błoniach, kulminacyjną. Więc przywitanie to było pierwsze spotkanie, kiedy właśnie władze nie pozwoliły nagłośnić całych Błoń, bo powiedziały, przywitanie będzie prywatne. Prawda? Tak. No i prywatne spotkanie, przywitanie tak wyglądało, że było połowa Błoni ludzi, czyli było no sześćset tysięcy najmniej, prawda? I tu głośniki sięgają tylko do kawałka. Ludzie, prawda, wszyscy pchają się, łamią barierki, przechodzą, prawda, żeby jak najbliżej, żeby co słychać, co się mówi. <clears throat> Ci, którzy dotarli, nic nie widzą, bo wtedy podium było malutkie, papież na niskim podium, tylko jeden stopień, ja też, prawda, stałem tam przy tym mikrofonie, co gadałem. No trzeba wszystko komentować tak jak radiowo, prawda, wszystko opowiadałem, co będzie. Ojciec Święty wysiada z helikoptera, idzie po czerwonym dywanie przyozdobionym kwiatami w swoim papieskim czerwonym kapeluszu, w czerwonym płaszczu i uśmiech ten sam, co w telewizji, ale z bliska, ale dla nas, jak komentator, prawda? Właśnie, proszę Państwa, się w tej chwili Smolarek, Smolarek, <laughs> to było coś w tym rodzaju. <clears throat> No oczywiście brawa, krzyki, ksiądz kardynał Macharski wykrzyczał swoje dzięki Skorowa, tak no tak. Właśnie Ojciec Święty dochodzi do głosu i mówi, <clears throat> no, nie mam tak silnego głosu jak mój następca, ksiądz arcybiskup Macharski, który mi tu przywitanie, no, przemówienie wygłosił powitalne. Nie mam też tak silnego głosu jak ojciec Leon, który to drugiego mikrofonu wszystkim kieruje, ale on powiedział, że papież ma uśmiech ten sam, co w telewizji. Uważam, że powinien powiedzieć, że ten sam, co dawniej, w Krakowie. <laughs> Brawa, krzyki, wrzaski, ten się. Boże drogi, cytuję Leona od razu na początku, to coś się dzieje. Mam to nagrane, bo ksiądz Boniecki dał mi, on był wtedy reporterem z tygodnika, dał mi tę taśmę nagraną, którą to spisane w książce Spotkania z Ludkiem, którą to opisałem dokładnie. Potem obszedł naokoło to podium, prawda?
które było całkowicie niedostępne dla Biura Ochrony Rządu. Myśmy tam zabezpieczyli dalsze tereny, a potem tutaj, a to już jest wasza sprawa, wypuszczacie na waszą odpowiedzialność, nie mieszamy. Ja mówię do pana pułkownika, proszę pana, no, a skąd takie ostrożności bardzo wielkie? Przecież ja rozumiem, że, że bardzo byście, może komuś by zależało, żeby papieżowi coś się stało, ale na pewno nie na terenie Polski, w Polsce bezpieczne. A bo proszę księdza, bo granice są nieszczelne. I może komuś by zależało, żeby właśnie coś się papieżowi stało na terenie Polski. Mówię, w Warszawie, gdzieś tam chyba przy, na Placu Zamkowym, czy chyba msza święta, ktoś zmylił ochronę i poleciał do samego papieża, sam jeden, sam na sam, prawda? O co chodzi? Krzyż dał do błogosławienia, a gdy miał nóż. Więc musi bardzo, bardzo uważać. Ten pan taki pułkownik gruby latał, zawsze był miły, sympatyczny bardzo. No i papież chodzi po tym naokoło, wita się, do mnie podszedł, no ja już tylko tak wzruszony do głębi powiedziałem, ojcze, a papież od razu musiałem na początek Leonowi dogryźć. <laughs>